Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język systemu na telefonie OPPO Reno piętnaście Pro. Jeżeli chcemy zmienić język systemu naszego telefonu, oczywiście na początku przechodzimy do ustawień. Tu zjeżdżamy w dół i wybieramy opcję System i aktualizacja. Wybieramy opcję Język i region i w tym miejscu naciskamy sobie Edytuj. Szukamy języka, który chcemy dodać, na przykład czeski. I teraz pierwsza opcja, ta czerwona, zawsze będzie oznaczała tak, czyli nasz język zawsze będzie ustawiał się jako domyślny język systemu. Druga opcja będzie oznaczała nie i to będzie dodanie języka do listy języków, jakie będą się znajdować na telefonie, lub anuluj będzie po prostu anulowało wybór. Tak więc pierwsza opcja zawsze ustawi nam język jako aktywny systemu. I mówię to dlatego, że jeżeli nie znamy danego języka, bo przez przypadek sobie na jakiś zmieniliśmy, no to nie będziemy teraz wiedzieli, co tutaj, co to oznacza. Możemy się co prawda domyślić lub sobie przetłumaczyć, ale wiemy teraz, że pierwsza opcja zawsze ustawi język systemu jako domyślny, druga doda go do listy, a trzecia anuluje wybór obecnie wybranego języka. Tak więc na przykład właśnie teraz wybrałem drugą opcję i język dodał się do listy. Mogę go teraz przestawić na samą górę i wybrać czerwoną opcję, aby właśnie zmienić go jako domyślny systemu. I zmieńmy sobie tak jeszcze na jeden. I znowu nie znamy tego języka, ale na przykład ta ostatnia opcja anuluje wybór. No a pierwsza znowu ustawi nasz wybór jako domyślny. Przestawiając język znowu na przykład teraz polski, możemy wybrać mm, drugą opcję, aby anulować to, co chcemy zrobić, czyli przestawić język domyślny w systemie, a czerwona opcja po raz kolejny zmieni język na domyślny. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!